Cześć, z tej strony Ewelina. Zabieram Cię dzisiaj do New Yorka, także chodźcie, chodźcie, idziemy do środka.
Za chwilkę wejdziecie ze mną do środka, tak, ale jeszcze zerkniemy sobie na manekiny, czyli na taką wizytówkę sklepu, tym, czym sklep nas zaprasza, bo manekiny to właśnie to jest wizytówka. Dobra, wchodzimy do środka, do New Yorker i obiecałam, że zerkniemy na ofertę cekinową, więc zerkamy. Teraz są te rzeczy w bardzo dobrych cenach, na promocji, jest wyprzedaż, więc zobaczymy, co New Yorker przygotował dla nas w tej ofercie. Pierwsza rzecz, na którą zwrócimy uwagę, to jest sukienka cekinowa i ona dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt pięć, tyle kosztuje, tak, to już jest ta cena wyprzedażowa. Pamiętajcie też, że nie zawsze wszystkie ceny będę czytała głosowo, bo jeżeli widać daną cenę, to niekoniecznie będę ją mówić na głos. Przypominam to niemalże w każdym filmiku, a i tak zdarzają się komentarze, że dlaczego nie przeczytałam danej ceny. Ja no, w ponad dziewięćdziesięciu procentach czytam te ceny, no ale czasami nie. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć to jest cena za tą bluzkę. Zobaczcie tutaj z przodu taka bardzo, bardzo ciekawa. Długie rękawy ma. No i tak wygląda. Ceny czytam też zgodnie z tym, jak one są umieszczone na metce. Nie zaokrąglam ich. Dobrze, <laughs> wracajmy do przeglądu. Ja wiecie, takie niektóre rzeczy po prostu mówię Wam organizacyjnie, bo potem mam takie komentarze, że dlaczego właśnie te ceny nie są zaokrąglone, dlaczego to, dlaczego to, dlaczego to, dlaczego to. Słuchajcie, każda dziewczyna, która robi przeglądy, robi to na swój sposób i no po prostu no, trzeba mieć to na uwadze, że każda ma swój styl i każda to robi w zgodzie ze sobą. Ja jak zawsze rozgadana, no bo lubię z Wami też tutaj porozmawiać, bo, bo tak, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, kolejna bluzka, tam widziałyście dziewczyny, super były torebki, właśnie jak gadałam, to pokazywałam Wam. Okrągłe cekiny i zobaczcie, cekiny duże, cekiny małe, bardzo, bardzo ciekawie to wygląda. A na dole mamy spódniczki, takie miniówki.
Więc moje przeglądy dziewczyny wyglądają w ten sposób, że ja po prostu przychodzę do Was i to jest przegląd i też sobie rozmawiamy. No po prostu. I jedne to lubią, drugie to nie lubią. No u mnie po prostu jest tak na kanale, a jak będzie dalej, to wszystko się okaże z czasem. Na pewno na moim kanale szykują się troszeczkę zmiany, ale to już wkrótce, ale to już niedługo. Chciałabym, żebyśmy tutaj stworzyli też taką społeczność, żebyście dziewczyny też częściej odzywały się w komentarzach, bo mi jest szalenie miło, jak czytam te komentarze. Także zachęcam Was bardzo do komentowania. Fantastyczne spodnie, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć to ich cena. No i te cekiny też ułożone w ciekawy wzór. Dużo czerni mamy tutaj w New Yorker, jeżeli chodzi o cekiny. No i idziemy dalej, patrzymy. Zobaczcie, bardzo ciekawa bluzka. Ona jest taka, no, dość przeźroczysta. Zaraz zobaczymy, ile ona kosztuje. Mamy to trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. No i taka dość przeźroczysta. Kolejna. Tutaj już bardziej widzimy, półgolfik jest. Ja Wam pokazuję, że też, zobaczcie, przeźroczysta. No i cena trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Mamy teraz coś zupełnie innego. Podejdźmy bliżej i zobaczmy, ile kosztuje takie wdzianko. Szukam, szukam ceny, jak to bywa zazwyczaj u mnie. No i mamy to, mamy to. sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Zobaczcie też na tą długą suknię. Ona ma długie rękawy i jest długa. dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt pięć. Teraz pokazuję Wam taki topik, dość odważny. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. No i zobaczcie, mamy bluzkę w kolorze srebrnym. Rewelacja. Bomba, petarda. Zobaczcie, jak to wygląda. I też plecy gołe, co Muckwa kocha bardzo. osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć.
I jak widzicie, nie wszystkie tutaj rzeczy posiadają pomarańczowe metki. No ale teraz widzimy coś zupełnie innego. Buty. No i to są buty po prostu sztos. Słuchajcie, te szpile są prześwietne. Wyglądają bajerancko. No i zobaczmy na cenę ich. No mamy to sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, ale są po prostu piękne. Mamy tutaj coś zupełnie innego. Mamy też pomarańczową metkę, to już kolejne buty, dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt pięć. I one są takie cekinowe. A tutaj pani reklamuje ten sklep. Świetnie wyglądająca, przepiękna kobieta. Jest w New Yorker też dział męski. Zobaczcie, jaki ogromny. Tam mamy bieliznę, ale my zerkniemy sobie dzisiaj na coś zupełnie innego. Idziemy tam, gdzie wyprzedaże. Zahaczymy jeszcze o koszulę, w paski koszulę. Zobaczmy, jak to wygląda cenowo. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Niebieskie paski. No i zobaczymy też różowe paseczki. Bo zobaczcie, jak ta koszula wygląda. Różowa i niebieska.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Kolejne ubrania na promocji tutaj wiszą. No i oczywiście wiadomo, że wszystkich to my nie zobaczymy, nie uda się, no ale coś tam, zobaczcie, coś takiego, taki kombinezon. Połączona bluza ze spodniami. siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć, sztruksowe. Tego wszystkiego jest ogrom, bardzo, bardzo dużo. I wiecie, że no, ten przegląd nie wiem, ile by musiał trwać, gdybym wszystko chciała Wam pokazać. Zobaczcie, buty, fantastyczne buty i dużo tych butów, ale Butów to dzisiaj nie będziemy już więcej oglądać, oprócz tych, które były. Natomiast skupimy się troszeczkę na takich dodatkach, jak na przykład kolczyki. Zobaczcie, jakie to są świetne kolczyki. No po prostu rewelacyjnie wyglądające. Ja kiedyś sobie zakupiłam, tam chyba były trzy pary, taki komplet był i zakupiłam sobie kolczyki z New Yorker i powiem Wam, że do dziś mi służą, aczkolwiek ja tego typu metal to mogę tylko tak zakładać na chwilę, no ale z nimi za bardzo nic złego się nie wydarzyło. No ale zobaczcie, co tutaj my mamy w ofercie, na przykład takie kolczyki. No i tutaj od razu pokazuję Wam też cenowo czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć. Ta biżuteria jest taka sama w kolorze srebra i w kolorze złota. Zobaczcie na przykład komplet takich pierścionków. No i patrzymy, patrzymy. dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj zestaw takich łańcuchów. Również patrzymy.
Connect the dots straight to the start of intoxicating want.
A zobaczcie na to. To są takie włosy. <laughs> No. I to też fajnie wygląda. Widziałam dziewczynę właśnie w czymś takim. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć. Także jest to jakiś taki pomysł. Tutaj coś na szyję z taką różą. dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć. Zobaczcie na te klamry.
Nightmares creep while you and me repeat.
dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć to ich cena.
Suffocating. I'm
No i jeszcze takie futrzaki chciałam Wam pokazać.
kryptonite desire, set my heart afire.
No, weźmiemy sobie w tym pudrowym różu.
Fire,
Zobaczymy przykładowo.
set my heart afire.
dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć. Mamy też ofertę pasków, no ale to też nie będziemy tutaj dzisiaj przystawać na tych paskach. Natomiast dziewczyny, pokażę Wam coś, czego Wam nie pokazywałam w przeglądach. Rajstopy. Tak, są tutaj rajstopy w ofercie New Yorker i też myślę, że całkiem, całkiem przystępne cenowo. Co niektóre tutaj mi się bardzo podobały. Na przykład zobaczcie, tutaj mamy pomarańczową metkę dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć i one były w różnych rozmiarach i były niektóre, słuchajcie, nawet X L-ki. Eseczki też mamy.
And bliss can't
trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć, zobaczcie, jakie świetne.
My bones crave your skin.
A te, zobaczcie, z tymi serduszkami, no po prostu wow. I mamy też X L-kę, jak widzicie, czyli rozmiarowo można trafić w swój rozmiar dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt pięć.
This bittersweet heat is suffocating.
Różne wzory, mamy też pończochy
Hesitating, kryptonite desire, set my heart afire.
dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt pięć. No i też, jak widzicie, rozmaite rozmiary. No i mamy takie bardziej zwyklaki dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć. My powolutku zbliżamy się już do końca dzisiejszego przeglądu. Dziękuję Wam ogromnie za to, że tutaj jesteście u mnie na kanale, że wspieracie mnie. Przytulam Was bardzo, bardzo mocno i wiecie, że ja te przeglądy robię z pasji. Robię to dla Was. Wkładam to całe moje serce i dla mnie jest to bardzo, bardzo też ważne, że tutaj jesteście u mnie na kanale. Także ogromnie, ogromnie Wam dziękuję za to. No i cóż, słuchajcie, ja jeszcze z Wami przyjdę tak głosowo i twarzą pożegnać się na zewnątrz. No i to na dzisiaj tyle, a my widzimy się już jutro, bo wiecie, że Muckwa wpada tutaj na kanał codziennie.
Nightmares creep while you and me repeat this bittersweet.
Cekinowe ubrania na ogromnych promocjach, także jeżeli czegoś takiego szukałyście, to zapraszam Was do New Yorker, bo oferta jest bardzo, bardzo szeroka. Przytulam Was bardzo mocno, ja lecę dalej. Pamiętajcie, że jestem tutaj codziennie i widzimy się już jutro. Buziaki wielkie, pa pa!